Battlefield 6 to teraz bardzo gorący temat i pewnie tak pozostanie do samej premiery gry. Mam nadzieję, że ta temperatura nie ostygnie po tym, jak zobaczymy, co też dla nas przygotowali. Temperatura ta będzie się pewnie podnosić z każdym kolejnym newsem na jego temat, a ja oczywiście będę spieszył z kolejnymi materiałami, z kolejnymi analizami, gdy tylko dowiem się czegoś więcej. W międzyczasie możemy sobie pospekulować, w międzyczasie możemy sobie podyskutować, a społeczność na pewno jest do tego skora, sądząc po komentarzach, które czytam, wiadomościach, które od Was dostaję, też dyskusjach podczas streamów. I postanowiłem dzisiaj właśnie przygotować taki kolejny materiał analizujący to, czego chcielibyśmy w Battlefieldzie 6. Postanowiłem przygotować taką listę życzeń po jednym życzeniu z każdego Battlefielda nowej ery, nazwijmy to. Witam Was bardzo serdecznie z tej strony Miniu. Przypominam tylko o streamie codziennie po 20 prawie spotykamy się na YouTubie. Jeżeli ktoś ma ochotę razem pograć, razem podyskutować, serdecznie zapraszam. A teraz wracamy już do tematu dzisiejszego odcinka i tak jak wspomniałem, lista życzeń będzie wyglądać w ten sposób, że będzie to po jednym życzeniu, po jednym featureze, po jednej rzeczy związanej z Battlefieldem, jednym z tych, które zostały wydane do tej pory, i lista ta będzie obejmować Battlefielda Bad Company 2, Battlefielda 3, Battlefielda 4, Battlefielda Hardline'a, Battlefielda 1 i Battlefielda 5. Oczywiście moglibyśmy się cofnąć bardziej w czasie, ale uznałem, że tamte tytuły miały tak inną technologię, nazwijmy to, że ciężko byłoby ją przyrównywać do tego, co może się pojawić w roku najprawdopodobniej 2021 albo na początku 2022. A więc zaczynajmy i idziemy chronologicznie. Battlefield Bad Company 2. Co ja chciałbym z tej gry zobaczyć w najnowszej odsłonie, czyli w Battlefieldzie 6? Otóż klimat. Jak dla mnie dyskusyjne jest, czy Battlefield Bad Company 2, czy Battlefield 3 miały lepszy klimat, jednak stawiam na Bad Company 2. Ta gra miała coś takiego, że przyciągała i nie puszczała. Nawet singiel w tej grze był dobry, co rzadko pewnie możecie usłyszeć ode mnie. Ja nie jestem wielkim fanem singla, jednak Bad Company 2 miało całkiem fajną historię, sporo humoru i jakby postacie i to, co było z nimi związane, było wciągające, a już sam multi miał ten niepowtarzalny taki klimacik, to wszystko było zebrane bardzo inteligentnie, wszystkie dodatki były bardzo fajnie tematycznie przygotowane, no Wietnam dodatek to jest chyba jeden z lepszych, o ile nie najlepszy w ogóle dodatek, jaki powstał w historii Battlefielda. A więc jak dla mnie Bad Company 2 musi przenieść klimat na najnowszego Battlefielda. Kolejna gra to Battlefield 3. I co też z Battlefielda 3 ja bym wybrał? No wybór był ciężki, ale postawiłbym na mapy. Moim zdaniem Battlefield 3 miał chyba najlepsze mapy i najlepiej mapy dostosowane do trybów, czyli to, jak one były zbudowane, jaki był flow, szczególnie w Rushu, który ja bardzo lubię w Battlefieldzie, no chyba nic się nie może porównać do Battlefielda trójki, no chociażby na przeprawie przez Sekwanę albo autostradzie do Teheranu, no to były kultowe, kultowe rushe. Bardzo chciałbym zobaczyć tak dobrze przygotowane, tak dobrze zbalansowane mapy, jak były w trójce, właśnie w najnowszym Battlefieldzie 6. Idziemy sobie dalej. Oczywiście mamy tutaj Battlefielda 4. I co też z Battlefielda 4 moglibyśmy wybrać? No i jak żeby inaczej, system destrukcji i Levolution. Wiele osób może uważać to za kontrowersję, ale ja uważam sam pomysł, sama idea Levolution była bardzo dobra, tylko nie zawsze była dobrze zaimplementowana. Moim zdaniem to było związane z tym, że Battlefield 4 miał ogromne problemy na starcie i nie było ani czasu, ani zasobów do tego, żeby lepiej to Levolution implementować, ale chociażby na Siege of Shanghai, zawalenie się wieżowca, no to jest jeden ze sztandarowych przykładów, jak dobrze Levolution można wykorzystać. To, czy to zostało super technicznie dobrze wykonane, to już jest inna sprawa. A system destrukcji, moim zdaniem Battlefield 4 miał idealny balans pomiędzy tym, co jest możliwe, a co zrobić tak, żeby nie popsuć map. Bo jeżeli popatrzymy na chociażby Bad Company 2, to tam system destrukcji był chyba jeszcze bardziej rozwinięty, w sensie więcej można było zniszczyć, ale niektóre mapy tak w połowie rozgrywki były już totalnie płaskie, po prostu wszystko było zrównane z ziemią i ta rozgrywka stawała się czasami troszkę nudna albo zbyt prosta. Więc moim zdaniem Battlefield 4 miał ten system destrukcji na takim idealnym poziomie, który mi najbardziej odpowiadał i wielu graczy wskazuje to właśnie jako taki system destrukcji, jaki chcieliby w Battlefieldzie najnowszym zobaczyć. Kolejna gra, Battlefield Hardline, może dla niektórych kontrowersja, czy w ogóle powinniśmy go brać pod uwagę, bo wielu graczy uważa Hardline'a za powiedzmy takie nieślubne dziecko serii Battlefield i nie bierze go pod uwagę, a jednak ja uważam, że miał tam kilka fajnych rzeczy, a między innymi, i być może znowu wzbudzi to kontrowersję, ale takie jest moje zdanie, balans broni i time to kill. Moim zdaniem w Hardline'ie po wszystkich patchach doprowadzili to do bardzo dobrego stanu i ja tam, biorąc dowolną broń, wiedziałem dokładnie, czego mogę się od niej spodziewać i dokładnie czułem koncepcję, jaka szła za tą bronią. PDW były na krótki dystans i tak działały, karabiny na średni dystans i tak działały, snajperki na długi dystans i tak działały. Nawet z shotgunami sobie nieźle poradzili. Wiadomo, na shotguny zawsze wszyscy i wszędzie będą narzekać, ale moim zdaniem te shotguny w Hardline też działały ok i najlepszym dowodem na to, że w Hardline nie było już na końcu, albo teraz powiedzmy, jeżeli ktoś jeszcze gra, za dużych problemów, jest to, że ludzie używają wielu broni i jak się wejdzie na serwer, jeżeli ktoś jakiś znajdzie teraz i pogra, to nie jest tak, że jedna broń dominuje. Oczywiście można powiedzieć, że M-ki w pewnym momencie były za dobre i wszyscy z nimi biegali, ale nie jest tak. Akacze dawały sobie równie dobrze radę, miały troszkę większy odrzut, większy damage. Inne bronie także, DMR-y także fajnie się sprawdzały, ze snajperkami grało się moim zdaniem super w hardline, więc właśnie na tym poziomie balans broni i time to kill chciałbym zobaczyć. Nie było za szybko, nie było za wolno, było moim zdaniem a w sam raz i mam nadzieję, że właśnie tak w Battlefieldzie 6 będzie. Battlefield 1, czyli kolejna odsłona, jaką mamy na naszej liście. I prawdę mówiąc, myślałem troszkę, czy właśnie ten balans broni z Battlefielda 1 nie mógłby być takim wzorem, ponieważ w tym momencie ci, którzy grają w jedynkę, wiedzą dobrze, że całkiem nieźle to wygląda, szczególnie w porównaniu do innych tytułów, no nie mówiąc o piątce, gdzie z tym Time to Kill wiadomo jak było i wiadomo jak było z tym balansem i z tymi wszystkimi problemami, tam już legendy powstały na ten temat i mnóstwo memów. Aczkolwiek ja z jedynki wybieram wielkie operacje. To jest coś, o czym wspominałem w ostatnim filmie, że coś, czego mi brakowało w piątce, super wykorzystania i bardzo liczyłbym na to, że ten tryb będzie takim podstawowym trybem rozgrywki w Battlefieldzie. Generalnie wcześniej były dwa tryby podstawowe, nazwijmy to w Battlefieldach, czyli Conquest, podbój oraz Rush. Rush troszkę został zdeprecjonowany, ponieważ zbalansowanie tego trybu jest o wiele trudniejsze niż zbalansowanie podboju, dlatego też nie pakowali, że tak powiem, dużych mocy przerobowych w to, szczególnie biorąc pod uwagę inne problemy. A jednak wielkie operacje to jest coś, co moim zdaniem oferuje taką dodatkową jakość, ekstra jakość w Battlefieldzie. To jest coś, czego nie mamy w żadnym innym FPS-ie, nie mamy tak dużego trybu, nazwijmy to, który ciągnąłby nas przez taką długą historię i dawał możliwość naprawdę wczucia się w rozgrywkę. Ja bardzo lubię takie przedłużone rozgrywki, nawet jeżeli w wielkich operacjach, załóżmy w pierwszym czy drugim dniu w Battlefieldzie 1 ktoś bardzo dominował, to potem wchodził ten Behemoth, może nie idealne rozwiązanie, ale zawsze to przedłużało trochę rozgrywkę, zawsze to wyrównywało trochę szanse i na pewno jest jeszcze wiele mechanizmów, które można by zastosować, żeby jeszcze lepiej te wielkie operacje zbalansować i takie tryby, gdzie, tak jak mówię, flow jednej gry to jest powiedzmy od 45 minut do godziny, dla mnie to jest idealne. Ja się nie zmęczę tą grą, powiedzmy mogę zagrać taką jedną i jestem super zadowolony, mam godzinkę na grę i sobie zagram taką jedną porządną grę, a z drugiej strony też nie jest tak, że będę miał problem, ponieważ co chwilę będę musiał zmieniać skład, co chwilę będę musiał zmieniać serwer, co chwilę będę musiał szukać nowej gry. No i ostatnia gra, nomen omen, która bierze udział w dzisiejszej wyliczance, to oczywiście Battlefield 5. No i co też takiego chcielibyśmy przenieść z Battlefielda 5 do Battlefielda 6? Pewnie wiele osób powie nic. A jednak ja uważam, że jest wiele rzeczy dobrych w Battlefieldzie 5, a jedna bardzo dobra i to jest gunplay. I nie chodzi mi o balans broni, nie chodzi mi o TTK, tylko o sam gunplay. Pomysł na to, jak te bronie mają działać, dodanie dodatkowego odrzutu i zwiększenie tego skill gapa, powiedzmy, który jest w grze, moim zdaniem jest na całkiem dobrym albo na bardzo dobrym poziomie i to jest coś, co pozwoliłoby wejść nowym graczom, ale także odczuwać dużą satysfakcję tym graczom lepszym. Generalnie chodzi o to, aby każdy mógł się odnaleźć na polu bitwy, ale żeby ten, kto gra lepiej, ewidentnie osiągał lepsze wyniki przez swoje umiejętności. Ten, kto umie lepiej opanować trudną broń z lepszym odrzutem, ale większym damage'em, będzie radził sobie na polu bitwy lepiej. I o to chodzi w FPS-ach. Im skill gap większy, im większe pole do improvementu, im większe pole do wyćwiczenia pewnych umiejętności, tym lepsza gra się staje, tym lepsza gra jest na długi okres czasu i tym większe pole manewru do dodawania nowych broni, do balansu także, więc to jest ważna własność. No a przede wszystkim większe odczucie przyjemności dla tych bardziej doświadczonych graczy, dla tych, nazwijmy to też hardkorowych graczy. Fajnie, żeby się hardcore pojawił tak przy okazji w tym Battlefieldzie 6. I to by zamykało tą listę moich życzeń. To są te tematy, to są te właściwości, to są te feature'y, to są te tryby, które chciałbym z poprzednich 6 Battlefieldów zobaczyć w Battlefieldzie 6. Jakby tego nie wyliczać. No a jestem bardzo ciekawy waszej opinii. Co wy uznajecie za takie właściwości albo właśnie takie feature'y z poprzednich gier, może z tej listy, może też z innych gier, może z innych serii w ogóle, które chcielibyście zobaczyć w Battlefieldzie 6. Jestem bardzo ciekawy, zostawcie swoje propozycje w komentarzach. Jeżeli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie lajkować, subskrybować, jeżeli macie ochotę spotykać się częściej. No a ja już odmeldowuję się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, do zobaczenia na streamach. Z tej strony, jak zawsze, mówił do was Miniu.